Hej, hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Karol z kanału Dla Gentlemana. Kolejny tydzień, kolejne filmy. Jak wiecie, kanał Dla Gentlemana jest w ciągłym rozwoju i ciągle chcemy Was zaskakiwać. Dziś właśnie mam nadzieję, iż to będzie taki film. Po kilku dniach przemyśleń, po wszystkim za i wszystkim przeciw, doszedłem do wniosku, iż będzie potrzebny mi taki film, a i Wam na pewno do czegoś się przyda. Jak wiecie, broda jest jedną z moich pasji, oczywiście stylizacja włosów również, ale dbanie o brodę i wynajdywanie tych składników, tych różnego rodzaju kosmetyków również. Dzisiaj zapraszam Was na film, jak dbać o brodę, jak pielęgnować brodę i zaczniemy od kosmetyków do brody typu balsamy. Chcę Was wprowadzić w balsamy do brody, ponieważ moim zdaniem jest ich tyle, że często możecie mieć problem z ich wyborem. Są balsamy odżywcze, są balsamy kombo, są balsamy tak zwane modelujące, a i są też takie, które są nieprzypisane do żadnej z tych grup. Wprowadzę Was w balsamy, przelecę przez wszystkie składniki i przede wszystkim przybliżę Wam, czym one są, po co i na co tak naprawdę się je kupuje i użytkuje na brodzie. Ja mam na imię Karol, Wy jesteście na kanale Dla Gentlemana. Zapraszam na poradnik, jak zapuścić brodę, balsamy do brody, jak ją pielęgnować. Balsamy do brody. Generalnie chcę Wam przedstawić, czym są balsamy do brody. Ja mam na to swoją definicję. Brzmi ona następująco. Jest to zbiór składników i substancji, które mają za zadanie odżywić, nawilżyć i naładować brodę odpowiednimi pierwiastkami, które będą miały za zadanie właśnie nawilżyć skórę pod brodą, nawilżyć zarost, zmiękczyć go i zapobiegać wypryskom, przesuszeniu skóry i tak dalej. Skóra na twarzy jest o wiele bardziej podatna na przesuszenie niż skóra na włosach. Więc dlatego, decydując się zapuszczać brodę, musimy zwrócić uwagę, aby tę skórę pod brodą nawilżać i ładować tymi witaminami, które będą zawarte w balsamach. O tym powiem Wam później. Generalnie oczywiście możemy powiedzieć o tym, iż mamy też olejki do brody. Może olejki lepiej pachną, ponieważ olej jednak utrzymuje te zapachowe walory dłużej. Generalnie mamy zwolenników i przeciwników obu grup, i balsamiarzy, i olejarzy. Ja należę bardziej serduszkiem do balsamiarzy, ale to też ze względu na to, iż mam dłuższą brodę. Oczywiście nie pomijam pewnych tradycji, które mam związane z olejkami, ale o tym opowiem Wam w kolejnym filmie, w którym będziemy mówić o olejkach. Będę mocno podkreślał To, iż balsam do brody jest nie tyle stricte do brody, co do pielęgnowania skóry pod nią. Wiele poradników, wiele blogów nie mówi aż do końca o tym stricte, skupiają się wręcz na tym, aby właśnie balsam ma trzymać, ma chwytać ten niesforny zarost, ale zapominają o skórze pod nią. Moim zdaniem właśnie balsam do brody ma najwięcej tych odżywczych składników, które mają naładować brodę i, że tak powiem, ją postawić do pionu. Te wszystkie opisy i porady, zdania, które będę tutaj wypowiadał, oczywiście są oparte głównie na moim doświadczeniu, ale no, przy niektórych składnikach bądź substancjach musiałem się oczywiście wspierać literaturą profesjonalną, która jakby dostarczy mi informacji. Ale wiecie, dla mnie jest to plus, bo uczę się czegoś nowego, a i przez to, że ja się uczę, przekażę Wam to w tych filmach. Także lecimy z tym koksem. Jakie cechy ma posiadać balsam do brody? Balsam do brody generalnie powinien być naturalny, okiełznać naszą brodę i naładować ją odpowiednimi składnikami. Pozbawiony chemii, pozbawiony jakichś parabenów, siarczanów, silikonów i tak dalej. My, brodacze, myślę, że już mogę tak mówić generalnie, skupiamy się bardzo na tym, jak balsam działa. Oczywiście dla jednych bardziej ważne są zapachy, dla innych skład. Ja skupiam się na składzie, ale też często jestem w stanie go jakby przymrużyć na niego oko, a zwrócić uwagę na działanie i jak on działa na moją brodę. Musimy wyróżnić kilka grup balsamów. Mamy balsamy woskowe, tak zwane modelujące, które mają za zadanie zdyscyplinowanie brody i nadaniu jej odpowiedniego kształtu. Oczywiście nie zapominając o odżywieniu. Mamy balsamy odżywcze, odżywiające, ładujące brodę odpowiednimi składnikami. One mają mniejszy chwyt, jakby nie mają, nie są oparte na składnikach typu masło shea i woski, bardziej na wodzie, ale mają za zadanie bardziej właśnie łatwiej się wchłaniać, nie zostawiać tego tłustego połysku na włosach brody, ale bardziej ją naładować tymi składnikami i są łatwiejsze w użytku. Mamy oczywiście też balsamy takie kombo w postaci kremu, łatwość nakładania, wchłaniania i one też również mogą zostawiać delikatną taką powłokę, taki filament na brodzie. Ja postaram się przejść przez wszystkie grupy, wytłumaczyć Wam poszczególne grupy tych balsamów. W momencie, kiedy będę podawał odpowiednie przykłady balsamów, oczywiście te, które tutaj będę wymieniał, I składniki będą również w nich omawiane, abyście, no, patrząc na ten skład już w przyszłości wiedzieli, że masło shea jest od tego, a witamina E od tego, a wyciąg z liści pokrzyw jest od czegoś innego. Postaram się przejść przez to wszystko po kolei i rozszerzyć Wam troszkę spojrzenie na balsamy do brody, nie tylko jako na gadżet, który kupują brodacze, ale bardziej poszedłbym w tą stronę, aby uświadomić, iż balsam do brody przy podejściu profesjonalnym i podejściu takim rzetelnym do brody, jeśli chcemy ją zapuścić, jest rzeczą niezbędną. Oczywiście ukształtowanie tej brody jest również takim clue, którego szukamy. Ja przy tej długości teraz, a tym bardziej, gdy no niestety do barbera nie możemy chodzić, jestem w stanie sobie, że tak powiem, ogarnąć kontury, kontury tutaj, ale nie chcę jej ścinać, ponieważ nie chcę sobie porobić dziur. Nie jestem barberem, tak jak już wam mówiłem, podchodzę do tego pragmatycznie, niech się zapuszcza i włosy, i broda. W końcu wrócimy do salonów, będzie z czego ścinać, a podstawowe rzeczy typu kontury brody, kontury włosów, na pewno jesteśmy sobie w stanie to ogarnąć. Więc tym bardziej teraz w tym momencie balsam na bazie wosku pszczelego bądź masła shea będzie jak zbawienie. Codziennie rano wstając z taką brodą, uwierzcie mi, że no troszkę muszę się z nią pobić, powalczyć, podziałać, aby wyglądała naprawdę schludnie, mimo tej długości, a balsamy właśnie te chwytne, te modelujące dają nam przewagę. Jeśli ty codziennie rano budzisz się właśnie z takimi herami na wszystkie strony i jest problem z tym, to znaczy, że odpowiedź na pytanie, które zadam za chwilę, brzmi tak. Czy potrzebujesz balsamu woskowego? Dobrze. Wstęp przerobiliśmy, chociaż przydługawy, ale wiadomo, chcę Wam wszystko wytłumaczyć. Wchodzimy powoli w kategoryzację balsamów. Oczywiście ktoś mi może zarzucić, że to będzie, nie ma oficjalnych kategorii. Tak, nie ma. Ja sam, brodaty pomadziarz, wymyśliłem sobie to. Kanał dla Gentlemana również to wspiera, <laughs> więc te kategorie będą, jakby nazewnictwo nie jest oficjalne, będą wymyślone przeze mnie. Wchodzimy powoli w kategorię balsamów do brody. Balsamy do brody odżywcze. Główną bazą większości balsamów odżywczych jest woda. Woda, no, wszędzie dookoła nas, my jesteśmy jako ludzie oczywiście również w większości procentach z niej zbudowanych, więc jakby nie patrząc, woda będzie występowała i w kosmetykach również. Balsamy odżywcze najczęściej mają formę płynną bądź kremową.
Najprostszymi przykładami balsamów płynnych naszych rodzimych marek na przykład są Pan Drwal Original. Bazą jest woda, w dodatkach znajdziemy olej jojoba i olej arganowy. Oba te składniki mają za zadanie odżywić, nawilżyć, zmiękczyć zarost i skórę pod brodą, naładować witaminą A i E, tak aby ten nasz zarost, krótszy bądź troszkę dłuższy, był w odpowiedniej kondycji, aby nam się nie łuszczyła skóra i aby przede wszystkim też nie swędziała nas ta skóra, bo stąd się biorą różne właśnie tego typu problemy dermatologiczne. Kolejnym przykładowym może być balsam włoskiej marki Bullfrog. Tutaj dodatkowo znajdziemy olej z orzechów makadamii. On działa odżywczo na skórę i działa przeciwzapalnie. Kolejny składnik, olej z makadamii. Możemy sobie go gdzieś zapisać. Chyba najsłynniejszym i takim bazowym, początkowym balsamem do brody dla osób, którzy zapuszczają, jest balsam Proraso. Włoska marka słynie z niesamowitych zapachów, bardzo łatwej konsystencji, takiego, no to jest typowy balsam, ale kremowy, właśnie odżywczy, na bazie wody. Ma kilka takich dobrych składników, witamina E, mentol, które działają łagodząco na skórę, na podrażnienia skóry, ale generalnie zapachy tych balsamów Proraso są nie do podrobienia. Eleganckie, dżentelmeńskie, takie, no wiecie, włoskie. Alternatywą tutaj dla balsamów na bazie wody jest marka, która niedawno stosunkowo pojawiła się na polskim rynku, a mam już na koncie recenzję jednego z tych balsamów, The Groomed Man. Jeśli nie widzieliście tej recenzji, zapraszam, gdzieś powyżej znajdziecie odnośnik. The Groomed Man Co. Marka sprowadzona z Australii. Balsam jest balsamem typowo odżywczym, z lekkim chwytem, ale nie na bazie wody. Tutaj bazę stanowią oleje, masło kuba, olej bobasu i florosfery tak zwane. No, jeśli chcecie więcej usłyszeć o tych składnikach, zapraszam do recenzji, tak jak Wam mówiłem. Generalnie bardzo odżywczy balsam z niesamowicie rzadkimi składnikami, którymi się nie spotkałem praktycznie w żadnym innym balsamie odżywczym i można naprawdę spokojnie za te pieniążki ogarnąć sobie i brodę, i tatuaże, tak jak mówiłem w recenzji. To było kilka przykładów balsamów odżywczych. One głównie zazwyczaj, tak jak mówiłem, są na bazie wody. Dodane jest do nich różnego rodzaju e, witamin, e, składników odżywczych, takich elementarnych składników, które będą wpływać na skórę. Przede wszystkim antyoksydantów, Przeciwzapalnych składników, które nie będą podrażniać nam skóry, bo wiadomą rzeczą, że może wystąpić jakaś wysypka, zmiękczająco na zarost, zmiękczająco na skórę i aby odwi-, nawilżyć ją i naładować tymi składnikami. Też często niektóre ze składników działają przeciw wydzielaniu sebum, żeby nam się ta skóra na twarzy nie przetłuszczała. To było kilka tych przykładów. Teraz moim zdaniem, no, jako fana balsamów modelujących, przejdziemy do tych konkretnych, do tych, których bardzo często wielu z Was szuka również na sklepie w w w kropka dla gentlemana kropka p l. Balsamy modelujące. Czym one się wyróżniają? Podstawą balsamu modelującego, moim zdaniem dobrego balsamu modelującego, jest dobre masło shea. Masło shea generalnie jest bardzo dobrym, bardzo wręcz no, wielbionym składnikiem, ponieważ działa, jeśli chodzi o skórę brody, nawilżająco, zmiękczająco, zapobiega jej wysuszaniu przy niskich, przy wysokich temperaturach, chroni ją przed tym, dodatkowo zmiękcza, chroni zarost i chwyta i układa go. Więc generalnie masło shea jest chyba moim zdaniem najczęściej wykorzystywanym składnikiem do produkcji balsamów do brody. Często w tych balsamach na drugim miejscu spotkamy na przykład wosk pszczeli, który też również ma bardzo dobre działanie dermatologiczne w leczeniu na przykład właśnie trądziku i tak dalej, więc no tutaj i wosk pszczeli, i masło shea wspólnie na pierwszym miejscu już nam dają dobry przemyślenie, iż ten balsam będzie szedł w dobrą stronę. Dużo balsamów korzysta z klasycznych składników, tak jak mówiłem, olej arganowy, olej jojoba, olej z pestek winogron, olej ze słodkich migdałów, ale takie balsamy, którymi naprawdę wręcz trzeba się pochwalić i trzeba je podać za przykład, są mister Beer Family Beard Balms. Cała rodzina balsamów ze Szwecji, która może się poszczycić w stu procentach naturalnym składem, bez użycia żadnych silikonów, parabenów i sztucznych, wiecie, olei i tak dalej. Naprawdę marka, która, no fakt, balsam może troszkę więcej kosztuje, ale daje nam niesamowite naładowanie tym, co powinno się znaleźć w brodzie. Reuzel Beard Balm. Moim zdaniem na start przy dłuższej brodzie właśnie mister Beer Family albo Reuzel Beard Balm. Chociaż tutaj bym szedł w tą stronę, jednak mister Beer Family jest bardziej naturalnym balsamem. Oczywiście Reuzel znowu, tak jak mówię, masło shea, czyli shea butter, masło shea w Reuzelu znowu układa odpowiednio, olej arganowy znowu naładowuje brodę, ale Reuzel ma swoje składniki, które są tylko i wyłącznie specyficzne dla tejże marki. Są To ekstrakt z liści oczaru wirgińskiego wspomaga gojenie ran i co ważne reguluje pracę gruczołów łojowych, tak jak już mówiłem, przez co ogranicza regulację sebum. Ekstrakt z liści pokrzywy, tak jak już mówiłem wcześniej, takie specyficzne składniki też tu się znajdą. Działa przeciwzapalnie i oczywiście na końcu ekstrakt z liści skrzypu polnego. Jak skrzyp polny działa, wszyscy wiemy, kojąco odpowiednio na brodę, więc Reuzel też ma w swojej ofercie dobry balsam, który jest składnikowo na wysokim poziomie. Kolejną marką, którą tutaj należy wymienić, jest Captain Fawcett. Brytyjska marka, która strzela, kieruje się typowo klasyczne, dżentelmeńskie kierunki, tak? Mamy woski do wąsów, mamy oleje do brody, o tym będziemy mówić oczywiście w innych filmach, ale głównie, czym się wyróżniają balsamy do brody marki Captain Fawcett? Nie są głównie oparte na maśle shea, bo na pierwszym miejscu nie znajdziemy masła shea, ale znajdziemy różnego rodzaju oleje. Ten balsam jest twardy przy wyjmowaniu, ale bardziej brodę nawilża i zmiękcza. Ma troszkę mniejszy chwyt niż te poprzednie, które wymieniłem, ale na pewno zapachy na tle tych innych będą lekko inne. mister Beer Family jako marka w stu procentach naturalna celuje w naturalne zapachy cytrynowe, leśne, ściółkowe i tak dalej. Mamy Woodland, mamy Wild Res i mamy Lemon. Oczywiście to jest kilka limitowanych balsamów i naprawdę w nie trzeba uderzyć, ale generalnie naturalne składniki. Reuzel daje nam tutaj Wood and Spice, czyli taki ziołowo-drzewny. Ten oryginalny jest również taki ziołowo-drzewny, więc no bardziej lżejsze kierunki. A Captain Fawcett, hm, zapachy balsamów typu tytoń, typu whisky, typu Maharaja, czyli takie bardzo egzotyczne nuty zapachowe. No naprawdę jest w czym wybierać. Ale przede wszystkim, tak jak mówiłem, te wszystkie balsamy zawierają tak witaminę A, E. Jest wiele składników, na przykład olej z pestek moreli, który regeneruje i nawilża skórę. Mamy olej arganowy, olej jojoba, które też również odpowiadają za odżywienie, regenerację, nawilżenie i natłuszczenie skóry. Także generalnie w większości tych składów zauważycie, iż te pierwsze trzy cztery składniki składają się zazwyczaj z tych samych substancji. Masło shea, wosk pszczeli, olej arganowy, olej jojoba, olej z pestek winogron. Zależy, jaki producent wybrał, obrał sobie kierunek. Jak widzicie, tych balsamów jest dużo. Ja tutaj podałem kilka przykładów tylko takich, które według mnie należy gdzieś tam na nie zwrócić uwagę, jeśli bierzemy pod uwagę zarost taki jak mój na przykład lub dłuższy. One odpowiednio nawilżą, tak jak mister Beer Family, sto procent, bez żadnych dodatków, wiecie, olejów parafinowych i tak dalej. One, będziemy mieć pewność, iż płacimy te pieniążki naprawdę za to, że ta broda będzie nam, będzie naszą dumą, a na tym nam właśnie zależy. Każdy znajdzie coś swojego. Mamy polskie marki, Pan Drwal i cieszę się, że również polskie marki w tym uczestniczą.
To wszystko też również zależy od Was. Tak jak mówiłem na początku, jedni będą, że tak powiem, team olej do brody, drudzy będą team balsam do brody. Nawilżające balsamy mają ten plus, że mogą służyć za olej do brody, ponieważ moim zdaniem jest to bardziej racjonalny wybór i taki, no, pragmatyczny, znowu to wspomnę, ponieważ nie zostawiają tłustego tego filmu na brodzie. No i choćby nawet najprostszy przykład, a często się pewnie z tym spotykacie, brodacze. Telefon bierzemy, przykładamy do brody, odkładamy ekran, a na ekranie co? Tłusta plama. Po balsamach takich odżywczych tego nie będziemy mieli oczywiście, jeśli użyjemy odpowiednią ilość. Także generalnie ja, tak jak mówiłem, kilka kwestii Wam przedstawiłem. Jeśli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, zagwozdki, więcej informacji od Was, może o czymś nie powiedziałem, mamy sekcję komentarzy, mamy Instagram, również zaglądajcie na mojego Instagrama, tam też odpowiadam na pytania. Bardzo mnie to wciąga, bardzo lubię dla Was nagrywać i cieszę się z tego, że mogę moją wiedzę poszerzać, powiększać i przekazywać Wam ją tu, właśnie do szerszego grona ludzi. Następne odcinki, jak zapuścić brodę, jak pielęgnować brodę, będziemy szli kolejne etapy. Przeszliśmy dzisiaj balsamy, przejdziemy olejki, są odżywki, są woski do wąsów. Naprawdę jest o czym rozmawiać. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy film. Ja mam na imię Karol. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, jeśli tego nie robicie, kliknąć dzwoneczek, będziemy na bieżąco, będziecie na bieżąco, filmów będzie coraz więcej, wychodzą co tydzień, więc warto z takim kontentem być za pan brat. No to co? Zapuszczamy brodę? Ja już mam. Teraz na Was czas. Dzięki za dzisiaj. Na razie. Cześć i pa!